Witajcie! Dziś mam dla Was recenzję pensjonatu Willa na Cichej. Jak sama nazwa wskazuje, znajduje się przy ulicy Cichej 2 w Szklarskiej Porębie. Jego dużą zaletą jest niewątpliwie ogródek z trampoliną i miejscem do odpoczynku, gdzie można podziwiać piękną okolicę. Stacja kolejowa oddalona jest o 5 minut drogi. Obiekt oferuje śniadania od 8 do 10 w przestronnej jadalni, skąd również możemy obserwować góry. Po południu mamy możliwość wypić kawę lub herbatę, a także poczęstować się ciasteczkami czy owocami. W jadalni jest całkiem spory kącik dla najmłodszych, wygodne kanapy, telewizor i odtwarzacz muzyki, a nawet piłkarzyki. Na śniadaniu każdy znajdzie coś dla siebie. Jest kawa z ekspresu i sypana, wiele rodzajów herbat, ciasteczka, płatki zbożowe i musli, jogurty, dżemy, kiełbaski na ciepło, jajecznica podawana na przemian z jajkiem sadzonym, gofry, duży wybór obkładów, zaczynając od serów żółtych, wędlin, przez dżemy, twarożki, pasty, kończąc na warzywach typu pomidor, ogórek. Z pieczywa mamy do wyboru bułki, a także dwa rodzaje chleba. Tak wygląda moje przykładowe śniadanie. Obiekt posiada kilkanaście pokoi z łazienkami, rozmieszczonych na trzech kondygnacjach. W częściach wspólnych możemy podziwiać zdjęcia willi, a także okolicznych atrakcji. Na pierwszym piętrze mamy do dyspozycji miejsce na odpoczynek, a także dobrze wyposażony aneks kuchenny z czajnikiem, mikrofalówką, zlewem, naczyniami oraz dwoma lodówkami. Mamy też herbatę i kawę bez limitu, a także dodatkowy papier toaletowy i ręczniki papierowe. Pokój, który Wam prezentuję, to pokój trzyosobowy, ale większość jest dwuosobowa. Na drzwiach wejściowych mamy lustro, obok wejście do łazienki. Widok z pokoju jest naprawdę uroczy. Dostępna jest dość duża szafa z wieszakami.
Kanapa, którą można rozłożyć. Jest też stolik z dwoma krzesłami. Dalej mamy całkiem wygodne łóżko ze stolikami nocnymi i indywidualnym oświetleniem. Oprócz tego mamy też lampę stojącą oraz telewizor. Niestety do dyspozycji mamy tylko dwa gniazdka prądowe, zatem warto wziąć ze sobą jakiś przedłużacz czy listwę. Warto dodać, że pokoje są bardzo ciche i niemal nie słychać reszty gości. Łazienka jest niemal idealna, posiada toaletę, wieszak na ręczniki, prysznic. Mamy też dużą umywalkę z lustrem i szafką, a także suszarkę. W szafce jest naprawdę dużo miejsca na kosmetyki, zmieści się tam naprawdę wszystko. Brakuje mi jedynie dodatkowego oświetlenia nad lustrem. Moja ocena tego obiektu to mocne 9 na 10. Bardzo polecam Wam willę na Cichej i zachęcam do rezerwacji na przykład przez Booking. Dzięki za oglądanie i do następnego.